Ustawiamy nogi jak do zwykłego martwego ciągu, węziej ciut, ale pamiętamy na chwyt, tak jak był martwy ciąg rwaniowy. Witam, dzisiaj Wam pokażemy rwanie siłowe ze sztangą. Dość fajne ćwiczenie, mobilizuje całe ciało, poprawia dynamikę, koordynację ciała i co najważniejsze, daje nam siłę eksplozywną. Łukasz Wam zademonstruje. Ustawiamy nogi jak do zwykłego martwego ciągu, węziej ciut, ale pamiętamy na chwyt, tak jak był martwy ciąg rwaniowy, czyli dość szeroko, co jest najważniejsze, łopatki muszą być spięte, żeby była stabilność. Brzuch to samo. Sztangę Łukasz naciąga na piszczele. Hop. I tak jak zauważyliście, Łukasz wybił biodrami, udem, ale także najważniejsze, pracował łydkami. Jeszcze raz zademonstruj. Pamiętajcie, ściągamy także praca łopatek, cały czas ściągnięte, lekkie spięcie. Hop. Pięknie. Dziękujemy za uwagę.